No witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku GTA San Andreas, 11 odcinek. Mamy dzisiaj 31 listopada, jutro jest 1 listopada, Jezu, 31 października, jutro jest 1 listopada, pamiętajcie wszyscy, żeby udać się na cmentarz na waszych zmarłych bliskich, oddać im hołd, pomodlić się, a my w tym momencie wpadamy do znaku zapytania i zobaczmy, co to jest za misja.
You want some, fatso?
Pierwsza randka.
You big streak of Yankee piss?
Holy shit!
I seen fucking units with more balls than you. What the fuck did you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin.
Come on, bitch.
Mexican guy.
Get off
He ain't here.
You? But Cesar said you was a real man.
Crazy bitch.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Whatever, asshole. Let's go.
Damn, relax, baby.
Where's your car?
No dobra, no to gdzie moje auto?
Where's yours?
Ladies don't drive themselves.
Tutaj.
That's what men are for.
No wsiadaj.
Oh my goodness. Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. So, what's your name?
No i co dalej?
Where we going?
My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent.
O kurwa, to się pojechaliśmy.
Okay, good plan, I guess.
You're damn straight it's a good plan.
Oczywiście, że plan zajebisty, nie?
I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery.
Walniemy sobie tą gas station.
Hold up. Which one first?
You asshole!
You're the driver, you dumb pig! You choose!
What were you doing with my sister?
To walimy to.
Hand over the takings or I blow your fucking balls off!
This here is bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff.
What are you doing, son? Just give her the cash.
Suit yourself, maricon! Change of plan, Carl! We're taking the tanker!
Hey, what you doing?
No dobra, kurwa, wsiadaj do szoferki. Tu daleko na komisariat nie jest, jak tutaj już jest. Co jest? Co się stało, widzowie?
I don't even know what I was mad at you about. Do you want a blowjob?
Jakiś demon mnie opętał. To auto przyspieszyło jakoś kurwa nieziemsko i przypierdoliło w ścianę. What the fuck, dobra, ucieczka.
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch.
Dobra, mordo, nie sraj żarem.
Come on, Derek, we're gonna stop those bastards.
Derek Jeter, kurwa. Taki chyba był.
I know a guy who'll pay for this cargo.
Yo. Chłop mnie już nieźle obił. Nie wiem, czy to co zrobi będzie mądre, ale kto by się tym przejmował? O kurwa, no na pewno nie jest to mądre, nie?
Block their route.
Oh my God, I'm gonna die.
Gdzie on jest, kurwa? Dobra, nie wiem. O kurwa, oni tu są. Chuj. Spierdalajcie, cwele. No, zajebią mnie.
Steady, steady.
Zajebią mnie.
Bye bye.
Wypierdalać, cwele. Szybko. Kurwa, ruchy.
Block their route.
Dobra, cweluj się. Nie! Nie! Shit! Kurwa. Odjebcie się, cwele. Nie strzelajcie, no już prawie dojechałem. Kurwa, dobra. S? Jezus, ale to były emocje, widzowie.
Oj, dobrze im tak, kurwa. Wzięli, rozjebali się o stację i...
Hello, Mr. Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
A rig and tanker full to the brim with premium gas.
Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash.
Nice not doing business.
Likewise, now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move.
Goodbye.
No nieźle, wszystko się dość szybko potoczyło w dzisiejszym odcinku, naprawdę, tutaj już takie grube misje, że to szok. Wróć tutaj bezpośrednio misja w ciężarówce, dobra, jebać tę misję w ciężarówce, ale co dalej? Powiedzcie mi, co dalej? Będzie jakiś telefon czy coś? Jest telefon, no halo.
Yeah.
Carl.
Who is this?
You know me. This is the truth.
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes. Have you killed any cops lately?
Oh, man, Tenpenny. I should have known. That asshole.
So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you.
No dobra, no to w takim razie nie ma chyba nic innego niż udanie się do Trucha. No mister Prawda. Dobra, to biorę auto, jadę tam. I widzimy się na miejscu, widzowie. No i dobra, dojechaliśmy do Angel Pine, zbliżamy się do Trucha.
Well done. Brilliant drive.
Zobaczmy, co tam dla nas przygotował dzisiaj ten oto pan Prawda. Wejdźmy i przekonajmy się w marker. Nikt nie dzwoni, nikt nie dzwoni, to wpadamy. Krwawe żniwa.
Hello? Hello? Somebody in there?
In here.
Check this shit out. What do we have here?
Yo, Carl. What up, kid?
Hey, what's happening? Oh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty.
Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest weed, and you are going to deliver it for us.
Hey, man, you losing it. You hallucinating this shit.
What? Oh. Yo, Truth, come here, man.
Welcome, friend.
What's up?
Carl here's gonna be paying you your money.
What you talking about?
Now, Carl, I got a real do-gooder fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> It's gonna ruin that asshole's career.
Oh, bullshit.
Dudes, you want mushrooms, loons? How about some DMT?
No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. I'm fucked up. Yo, Carl, pay the man.
Whoa, man. I never thought I'd see that. A Fed out smoking me. What? What are you, dude? FBI? DEA?
Nah, I'm more like a private investigator.
Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium?
Nah, I don't get down with that.
But how do I know I can trust you then?
What, I'm working for you now?
I'm a man of peace, but some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean survivalist maniacs, right-wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl.
The fuck that mean? Later, freak.
No dobra, no nie wiem. Miło ze strony Trucha, że chciał nam zaoferować wszystkie piękne smakołyki. Udaj się na farmę, na której znajduje się kombajn. No dobra, no to jedziemy kurwa po kombajn, trochę Farming Simulator. Ale to nic, widzimy się, jak już dotrę po ten kurwa kombajn. No i dobra, już powoli dojeżdżam do celu. Wjeżdżamy w marker i zabierzmy się za ten kombajn. Znajduje się na tył, na polu, na tyłach farmy. Kilka grup survivalistów niezbyt miło przyjmą obcych. Wejdź na farmę i zabierz kombajn. No dobra, no to wpadamy kurwa w nich, nie? Nie będę się pierdolił kurwa, że tam biec. Strzelają do mnie kurwa, ty jak napierdalają.
It's all he's good for. Hey, who is this guy?
Co ty kurwa do mnie strzelasz?
Kinda shifty. Roll 'em in some pig shit.
Ej, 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 shit, pierdalać ode mnie. Trochę kurwa mocno uderzyło. Ej no, ktoś do mnie jeszcze strzela, no fuck me. Zostawcie mnie w spokoju, kurwa, ten tym traktorem mnie dojeżdża. Kolejny, co jest? Weźcie się, odjebcie. Kurwy jebane. S? A nie trafił mnie! What the fuck, dobra, ty. Leży. Czy tu jeszcze ma jakiś problem? Nie trafiłem. Nie, czy trafiłem? W sumie nie wiem. Dojeżdża mnie kurwa coś.
Yo! Dzięki za kombajn i za spluwę. No lecimy, o, wpadł jakiś nam ziomek do kombajnu. Shit, zapomniałem, że tak to właśnie wygląda w tym kombajnie. Że tu jak się przejeżdża typów, to mięso wlatuje. Patrzcie, jak uciekają, kurwa. Ten cwel tym traktorem musi mnie blokować. No w sumie nie taki celu, to jakaś laska, ale... I tak, pierdol się. Nawet tego trupa przemieliłem. Tu ile tu ludzi ucieka. Rzeźnia! Raz, dwa, trzy, czterech typów normalnie zmielonych. Na kurwa papkę i to jeszcze stoi jakiś ziomek. Co tam, mordo? Trochę akcja się odjebała dziwna, nie? Okej, dobra. Jedziemy. Ej, kurwa, jadą za nami. Weźcie się, kurwa, odjebcie ode mnie. Sfelutrony. Skaczemy na dół kombajnem, może nie zdachujemy. Yeah. Udało się, oni jadą za nami, dobra, ale tutaj już jest blisko ten punkt, który mamy tu dostarczyć, może nic nam nie zrobią. Oni. Essa.
Man, you brought peace back to my valley. Thank you, friend. I'll call you when the whoop-de-doo is ready. Just make sure you get that cash.
No spoko. Oj, dzwoni telefon właśnie.
Hey.
Carl, it's Cesar.
What's up?
Bad thinking shit, that's what's up, Holmes.
What's wrong? Where's Kendl? Is she okay?
She's with me. She's okay for now. The Varrios Los Aztecas, it's all over. There's a price on my head. Maybe Kendl's too.
What happened?
Trust, respect, honor, they don't mean jack in Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh?
Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendl a trailer, and I'll meet you there.
Okay. I just got some shit to take care of and,
No, just get my sister out of town someplace safe. Don't shit with me on this one. I can't lose her, man.
Sure thing, Holmes. We'll see you in Angel Pine.
No dobra. Miejsce na szacunek plus. Jedziemy w takim razie na Angel Pine, wracamy. I zobaczymy, co tam chce od nas Cesar. Tak w ogóle nie wspominałem w tym odcinku jeszcze o tym, ale wspomnę. Bo już mamy w tym momencie nagrywania tego odcinka 166 subskrypcji. A ja się zamyśliłem właśnie, nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale to nic. Właśnie, już wiem. 166 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Oczywiście dalej zachęcam was do zostawienia suba, komentarza, łapki w górę. Pchamy to do góry. Lecimy po 1000 subów, tak jak mówiłem.
Może uda nam się to zrobić do końca przyszłego roku. Teraz do końca tego roku taki mały cel. 200 subów. Może uda się to wykonać. 2 miesiące. Ostatnio dość suby wpadały. Dobrze, także może się udać. Jak się uda, będzie dobrze, jak się nie uda, to nic. My się nie poddajemy. Przede mną jeszcze dużo, dużo GTA San Andreas. Dużo odcinków na pewno się jeszcze pojawi. Nie wiem, czy do końca roku w ogóle wyrobimy się z tą serią na 100%. Ale to się wszystko okaże. Dobra. Wpadamy w takim razie na misję, ale przedtem pasowałoby zapisać giereczkę. Giereczka zapisana, to wchodzimy w misję. Król na wygnaniu.
Hey, Carl.
How you doing, sis?
This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shrimped.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs Tenpenny and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just lay low and I'll be back.
No i dzwoni telefon.
Hello?
Where'd you been, asshole? Why don't you call, eh?
Well, I was just about to call you, but...
Liar! You've been hanging out with those sticky putas!
No, if you just let me...
Silence! Get up here! We've got places to rob.
Look, I'm in the middle of some shit right
No dobra, no to tutaj chyba żadnej misji z tego nie będzie. Tylko Cataliny, no to jedziemy do Cataliny w takim razie. No i dobra, dojeżdżamy powoli do Cataliny. Jazda na motorze nam się zwiększa, zajebiście, no to także przejdźmy do misji u Cataliny. Zobaczmy, co dla nas przygotowała pierwsza baza.
Hey, Catalina, baby, it's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot.
I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see her. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch?
Here, cabron!
Shit.
Who's the bitch now, eh?
Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please.
Do you think you're sorry? Huh? How you going to prove you're sorry?
Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby.
Keep talking!
Yeah, yeah. And I'll take you to rob banks and shit.
Oh?
And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill.
Mm-hmm.
I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl, I think I love you.
Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that. You want to go rob some shit, baby?
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm.
No dobra.
Hey, what we got left?
Are you stupid?
To lecimy.
You forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Okay, well, this time we gonna do it real chill.
Dobra.
No crazy psycho shit, baby.
Zostało nam tutaj jedno w Blueberry, tak z prawej strony, no to lecimy kurwa na
The kids are self-suck. Today, I feel like killing all the men I meet.
Oh, baby.
Blueberry i tutaj sobie pierdolniemy napad.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
O! Essa, tak się kurwa jeździ.
Carl, you're crazy.
124 dolary.
I love you.
No ale już jesteśmy blisko na miejscu, opierdolmy ten sklep. Lokalny sklep monopolowy.
This place will be a walk in the park.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Hang back a while, see what's what.
Kurwa, jaki napad.
We got the cash. Let's get out of here.
Those maricon bastards have our money! That's my money! Please, stupid motherfucker! Carl, you drive. I'll shoot.
Dobra, no to kurwa gonimy ich.
Let's go! Give gas!
Niech oddają nam kurwa nasz staw. Tak nie może być.
You're losing them!
No losing them, jak jestem kurwa przed nimi. Catalina, co ty nawijasz w ogóle, laska? Dawaj, dawaj, napierdalaj.
Brawo, dwóch minus. Walniemy sobie jeszcze tego od razu. Daj CJ, let's go.
Can't hear anything. I'm deaf.
I saw that's not the flesh-eating metal.
Wow, ale go wyjebało w górę, let's go. Zbieramy teczkę. Jedź, wracamy po ostatnie dwie, no i tak to się robi. Kurwa, bardzo dobrze poszła nam ta misja, nie powiem. Poszło, kurwa, z górki, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Zbieramy, kurwa, kolejną teczkę. No jeszcze jedną i wracamy, kurwa, z Kataliną do kryjówki. O! Nie, to jest naprawdę, kurwa, niesamowite. Jedziesz sobie ulicą i nagle, kurwa, samolot tą przylatuje. No to jest naprawdę cudowne. Gierka 20 lat, nie? No dobra. Na pewno przejadę. A to już nie jest w tym, nie będzie na pewno w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz, subskrypcja dla zasięgu. Widzimy się już w kolejnych odcinkach na dniach. Dzięki. I na razie, ale jeszcze dzwoni telefon, sobie go odbierzemy.
Hey, Holmes, I've been busy.
Cesar, what's up?
I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
What are you talking about?
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Does the Pope shit in the woods?
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. Where the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendl just south of Montgomery. See you, man.
Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.